Let's go. Kurwa. O! Okej, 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 okej. Tak jest! Nienawidzę gier komputerowych, nienawidzę ich, nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę.
Are you sure about that?
Speedrunie, więc jakby to, no, mhm. Okej, czekamy. Huge move. Dobry time save z mojej strony. Mega spoko to wyszło. To jest y, World Record Piece. World Record Piece w tym momencie. Utrzymajmy to jeszcze przez pół godziny i jesteśmy w domu. Dobra. Damage boost. Okej, okej, okej. Lecimy dalej. Druga plansza. Trochę trudniejsza. Zawsze myślałem, że te platformy, które są kawałkami latającej ziemi, myślałem, że są płatki. Takie, co się na mleko wrzuca, takie cornflakesy. I przez całe swoje życie myślałem, że są cornflakesy. Dobra, z tym poziomem raczej nie będzie większego problemu. Prawie się zabiłem, mówiąc to. Bo ten cały tunel można trzymać po prostu strzałkę do przodu, yy, przyspieszając. Nawet... O Jezu! Muszę przestać tak mówić, bo to się źle kończy. Ale w tym tunelu, gdzie jest trupia czaszka, ten znak, zawsze myślałem, że to jest taki mega trudny segment, ale wystarczy, że się zrobi tak. Uff. Okej, jakby ostatnim razem, jak przechodziłem kangurka, a to było ze wszystkimi bonusami i starałem się zbierać każdą monetę, to zajęło mi to trzy godziny. O Jezu, zagapiłem się. Więc może teraz czterdzieści minut bym wyciągnął. Byłoby mega spoko, jakby tak się stało. Kurwa, za cztery minuty ziomek kończy world record, a ja jestem w połowie gry. czterdzieści minut bym wyciągnął. Aczkolwiek yy, poziom mojej gry... Wiele, wiele można od niego oczekiwać. Dobra. Okej. Na razie idzie gładko. Dobrze, że flagę sobie postawiłem. <clears throat> Spróbujmy jeszcze raz. Wpadki się zdarzają, prawda? Nie każdy od razu był najlepszy, nie każdy od razu był najlepszy, ale no cóż, każdy czasami musi się spocić. Kurwa. No dobra, no będziemy w plecy trzy minuty, ale no trudno.
Jak już mówiłem, nie będę zaczynał od nowa, bo nie robię tego na poważnie. Och! Uff, to było takie czyściutkie. Jak na razie niezły czas. Nie mówię, że nie. <laughs> Oh, fuck me. Kocham dreszczyk emocji i adrenalinkę. cztery sekundy do... Nie! Myślałem, że to jest taki mega trudny segment. W chuju mam te hitboxy! Widzowie, w chuju mam te hitboxy. No. Nie miało prawa mnie to trafić. To mnie na przykład nie trafiło, ale uderzenie yy, niewidzialnym hitboxem... Dobra, przesadzam jak zwykle, ale... No. No i teraz na przykład nie dostałem. Muszę przeanalizować gameplay klatkę po klatce, kiedy skończę ten speedrun. Przeanalizowałem to i jak zwykle próbuję zwalić winę na wszystko inne oprócz na samego siebie. Więc... Yy... Ale i dalej uważam, że te hitboxy są zjebane. <clears throat> U, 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 yo, huge, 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 huge. Ja na ślepo mogę grać w tę grę. Dobra, teraz nie wpierdoli się w laser i nie brać znaku zapytania, który tu będzie. Okej, nie było takie trudne, jak myślałem. Yo, nie, proszę cię. O, jaki save! Let's go! Strasznie nie lubię, jak kamera się zmienia w grach komputerowych. Strasznie mnie to paraliżuje. Okej, okej. To był taki damage boost, jakby nie patrzeć. Okej, jak teraz się wyjebie na tym, to przegram, więc trzeba się skupić. Chociaż tych wahadełek bardziej się boję. Może po prostu się nie śpieszmy z tym. Może zróbmy to powoli. <laughs> Ha, myśleliście, że dostanę po dupie, ale nie. <laughs> Dobra, nienawidzę tej planszy. Dobra, tutaj można z tego co pamiętam przebiec bez strachu. Tutaj już trzeba poczekać. Pyk. Yo, huge move. Trochę se skrócimy teraz. Okej, nie widzę, ile mam H P, bo trochę mi ekran przycina. O Jezu, dopiero teraz... Dobra, nieważne. To będzie cud, jeżeli przejdę chociaż do pierwszego bossa. Checkpointa też nie ma sensu stawiać, jak mam jedno, jedno zero żyć. Dobra, to musi się rozwalić i wtedy my lecimy. Bez...
siedem minut to nie jest dużo. Zawsze mieć siedem minut w plecy, a nie mieć siedem minut w plecy, to nie ma różnicy dla mnie. Jeszcze raz. No, Kao, ty kurwo. Przepraszam. Nie chciałem tak powiedzieć o kangurku Kao. No nie. Teraz to mnie wkurwił. Tu jest e, trik, ale nie będę go robił. Bo jestem pussy gamer. Stracę więcej czasu, aniżeli będę to robił legitymacyjnie. Więc po prostu zróbmy to legitymacyjnie. Jakby to powiedzieli. Ojejku, ale pussy gamer ze mnie. Matko boska. Ale no mówię, większość czasu bym stracił, robiąc ten trik. Tutaj mniej więcej bym upadł teraz, jakbym zrobił trik. Skoczyłbym po prostu z planszy wyżej na tą ślizgawę. I bym gdzieś skończył tutaj. Troszeczkę wcześniej. I no. Nie warto po prostu ryzykować. Ta ślizgawa i tak nie jest długa. Po prostu no, czasami trzeba better safe than sorry, nie? Wow, pająka zabiłem.
Wow.
Stalaktytem.
Stalaktytem zabiłem tego.
Gdzieś to słyszałem już kiedyś.
Pająka.
Eskimos! Dobra, to chyba już nie będzie więcej przepaści. Mhm. Kurwa, ale daje się robić. Och, och. O, chłop mnie rucha w dupę. Widzowie. No nie. Szef, szefik, szefuncio. Daj no jeszcze dwa złote. No mówię, no wolę zrobić to pewnie, niż po prostu powtarzać to trzy razy. Na przykład tak jak teraz. A, dostał, dostał, ja! Ja myślałem, że nie dostanie. LOL! Poziom typu skurwiały, ponieważ jest zimowy, więc... Kurwa, ci Eskimosi to naprawdę mają niezłe kopnięcie. Ty, pewnie są takie skróty, o których ja nie wiem. Ale jak już powiedziałem, nie wiem o nich, więc... Którędy teraz? Tędy, tędy, tędy. Nie mam pojęcia, czy tędy. Oj, chyba bad decision. A nie, to... Yo, Jobix. Kurwa, no ten Eskimos, jak on mnie denerwuje. Dobra, dam sobie tu checkpointa na wszelki wypadek, bo znając mnie, to pewnie zaraz się wjebie do tej wody. O Jezu, bo to spada. O, sheesh.
Flawless. Flawless. Yo! Wow! What the fuck? Pierwszy raz gram te stage od nie wiem ilu, więc kurwa nie mam pojęcia, co w nich się robi. Na pewno kurwa nie to! No i tak właśnie się gra w Kangurka Kao. Mhm. Ty, no nie pierdol. Zaraz Kelvina Pingwinka odpalę i kurwa zobaczysz, Kao, czy warto było się po prostu tak zachowywać, jak w Pingwinka Kelvina zagram. Szmato. O Jezu, to jeszcze nie koniec. No co ja poradzę, jak ta gra jest niesprawiedliwa, trzeba sobie radzić. Lepiej mieć personal best niż nie mieć nic, prawda? Mądre słowa. Dobra, huge. Mm. Dobra, ten poziom będzie stosunkowo prosty. Dobra, to ćwiczę, to umiem. Let's go.
Three, two, one, go!
czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć albo osiem, czterdzieści, czterdzieści osiem. Wiem, że koleś chyba, który speedrunował, miał podobny czas. Albo czterdzieści sześć, albo czterdzieści osiem właśnie. Więc kurwa nie jest źle i nie mówcie, że jestem chujowym graczem w tą grę, bo nie jestem. Jestem zajebisty. Zawsze jak byłem mały, to próbowałem wejść na ten most. Ale się nie dało.
W sensie, że od dołu, tak jak w pierwszej planszy. A nie, bo teraz na tym moście byłem i trochę pierdoliłem, nie, no.
To w ogóle jest reskin tego pierwszej planszy. Mega spoko. Bardzo podobny layout. W sensie reskin to może nie. Bo inne modele były i w ogóle, ale... Nie wiem, czy to się to szy- szybciej zrobić. Nie, nie da się, ale się wyjebałem. Okej, żyję. Flaga Gaming. You clutch! Let's go! Let's fucking go! O Jezu, nie widzę plansz z rzutem, kurwa, dwa D w kangurku Kao. I o pierdolę, no właśnie o tym mówię. A w chuj dużo takich plansz jest później.
Jo, psychopata! To jest speedrun na ślepo. Znaczy grałem w tą grę wcześniej, ale nie pamiętam zupełnie plansz. Oprócz pierwszych siedmiu. Czyli trzeba iść tutaj, tak? A, pamiętam, to się teraz poruszy tam. Nie? Mhm, dobra. Będzie, będzie w trzydzieści minut jak nic. Czy jestem debilem po prostu i tu trzeba iść? Tylko ja coś źle zrobiłem? Chyba ta. Yo! Mega spoko to zrobili. W sensie, no nie narzekam, no. W sensie tylko troszkę. Do góry. Yeah. U! Clutch moment, huge play. O matko, jakbym się stąd spierdolił, byłbym bardzo zły. Szef! Siad na mordę. Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Tak łatwiej mi się skupić. Przysięgam. Zauf, zaufaj, zaufaj mi, ja wiem, co robię. A kurwa. Ostatnio raz, ostatnim razem za pierwszym mi to wyszło. Dobra, cały łeb. Tylko jeszcze, kurwa, trzeba mieć talent jakikolwiek. Nie. Jestem zjebany. Okropnie zjebany jestem. No nie. Let's fucking go! Yo, let's go. Tak chciałem zrobić. Kurwa. Tak ciężko to było zrobić za pierwszym razem, tylko trzeba było się... Nie wiem, ile czasu straciłem. Z dwie minuty.
To też jest pokurwione strasznie, ale dobra. Trzeba layout pamiętać tych, tych. Ja w ogóle tego nie pamiętam. Tu jest mini poziom. Bonusowy poziom. Dobra, ej, całkiem smooth to poszło. Jakby nie było. Jakby nie było, jest bardzo miło. Pijemy, to nie zgrzewa. A nie, to jedna kierunkowa, pij od nowa. Yo. Chuj ci na mordę, kurwa, pa, para, pa, pa, pa.
Ty, to jest Civic?
Yo.
Kurwa mać!
Tak mi się łatwiej skupić, naprawdę. Jak czuję ten vibe po prostu. Okej. To jest jakiś gimmick śmieszny, którego nie pamiętam, prawda? Nie. Nie ma. To za to jest bardzo śmieszny poziom. Strasznie bałem się tych skurwili, jak byłem mały. Aha, bo tu są... No ja pierdolę, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, idźmy w stronę po prostu dużych, kurwa, big balls, że tak powiem. Albo nie, albo nie idźmy w ogóle. Możemy też nie żyć. Dobra, pierdolę ten speedrun. Gramy po prostu, aż nie przejdziemy gry. Jebać czas. Robię teraz wszystkie poziomy specjalne, zbieram wszystkie monety i chuj ci w dupę. Tutaj trzeba iść. Tu jest ściana do zniszczenia. Yo, murzyn! Yo, ale mnie dzidą chciał capnąć. Widzieliście, widzowie, jaki mam refleks? Kurwa, za cztery minuty ziomek kończy world record, a ja jestem w połowie gry. To dużo mówi o społeczeństwie. Tu już byłem. Okej, to jest chyba poprawna ścieżka, z tego co wiem. Z tego co pamiętam. Tu będzie kula, z kula z gadula. Zgaduj z gadula. Gdzie są moje kule? W twojej ga... O, pamiętam, to był albo gra, albo Arygen. I trzeba było iść tutaj? Przez te, przez te dwa przeskoczyć? Tutaj był lasery? Troll? I, i koniec, sam jest tej jaskini. Tylko żeby się tu nie zajebać teraz. Kula? No.
I teges. Teges śmeges. Nie, no nie pierdol. No nie pierdol, że to jest jakaś kurwa statua wolności, no. Co to w ogóle ma być? Czy ktoś w ogóle pomyślał, że ten poziom będzie chujowy? Czy nie? Oni chyba nie myśleli, co widzowie? Nie pomyśleli, że ej, kurwa, hola hola, wstrzymajmy się z tym labiryntem. Jest to strasznie mega chujowy pomysł, żeby wstawiać to w naszą platformówkę Kangurek Kao. Tudzież Kao Kangurek. Szluga se odpaliłem, wyjebane mam. Widzowie, ja mam wyjebane w tą grę. Speedrun się nie udał. Aborygen mnie okłamał. Chuj mu w dziąsło. Pierdolony, kurwa. Kurwa. Sz, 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 szmata. No ten aborygen, kurwa, z dzidą z lata, kurwa, po osiedlu dzieci straszy tylko, a chuja, chuja do dupy mi dał. Bo ja, widzowie, tak właśnie w głowie miałem z dzieciństwa jeszcze, że aborygena zawsze kojarzyłem z wyjściem z labiryntu. Aborygen i obok jest jaskinia z trolem, takim małym, tym kurwa diabłem tasmańskim pierdolonym. I, i właśnie potem jest ten finish line. Lasery takie kurwa i meta. Widzowie, czy aborygen jednak miał rację? Abo- Okej, jest aborygen. Są lasery! Okej. I teraz tu będzie jaskinia z trolem. Okej, nie wiem, jak się kamera zmienia. Trolla nie było, trolla to zajebał mój mózg. Próbuję sobie przypomnieć, jak wyjść z tego labiryntu pierdolonego. Yo! Lewandowski! Aborygeni tu są. O, yo! Huge! To było huge, widzowie, to było huge. Szotujcie. To też możecie zszotować. Ogółem jest mega lipa, bo mam zero żyć. A ja już się nie denerwuję. Ja już nie mam po co się denerwować, bo wiem, że przegrany jestem już. W tej pozycji, w jakiej teraz jestem, jestem na straconej pozycji. I na tej straconej pozycji byłem już od jakichś dwudziestu minut. Yo! Ale to był unik! Szoty, szoty, szoty! Ja się nie dziwię, że ten typek, co miał yy, na hardzie grał i speedruna robił, to nie, nie skakał cały czas. Jak ja kurwa się boję ruszyć do przodu o krok, a ten koleś nieustannie ciągle do przodu biegł. I się z niego tak śmiałem, że o widzowie, patrzcie, jaki to jest w ogóle pussy gaming. Czy to to, że nie skakać co ten, co krok? Jak tak można w ogóle? Czemu on jest taką pusią?
Idealnie się gwiazdy ułożyły, że będę czekał teraz pół godziny na to. Stanę sobie bardziej tutaj może. Oj, oj. Naleśnior. Naleśniczek. Grecja Gaming. Potrzebuję tych monet. Ej, kup se klej. O tyle dobrze, że co pięćdziesiąt monet dostaje się H P, więc... H P, kurwa, żyćko, więc... Może nie jest źle, gdyby nie to, to ten speedrun by się skończył tu i teraz. Muzyczka fajna, taka wiecie, kurwa, capoeira, rumba, zumba, kurwa, zumba to się nazywało, rumba to te roboty do sprzątania. Mega spoko, Piotruś. Dobra, widzowie, robimy ten better safe than sorry, bo chcę ten speedrun skończyć mimo wszystko, aniżeli grać go od nowa. Jezus Maria. Zawał miałem. Mikrozawał. Dobra, teraz nie wpaść w ogniki. O. Dobra, muszę od niego przebiec. I... Fuck. Jest życie. Jest. Słodkie życie. Jest. Walka z Zeusem. Let's fucking go. Dobra, ja mam na niego taktykę. Robimy tak. Pyk, on leży. On zaraz wstanie. Okej, moja taktyka nie działa. Powtarzam, taktyka nie działa. Nasrałem w pory. Ale ja troluję, ale ja troluję. Wystarczy poczekać. Ja to raszuję tak jak kurwa debil jebany, a tu wystarczy poczekać. A właśnie, zapomniałem, że walczę z bossem. Dobra, on teraz będzie zmieniał kierunek tutaj. Nie, on zmienia kierunek. O, i teraz. No i tak trzeba to robić, a nie jak jakiś kurwa paralityk jebany. Po prostu czekać, aż się ustawi dobrze, bo on cały czas leci w kółko w tym samym kierunku. O. I pyk. No i kurwa. Widzowie, no. Widzowie, widzowie, no. Yo, Bogus me dead? Bogus me dead? Yo, Roomba robot. Bre, bre. Bebop, bebop.
Czasami wypadałoby pomyśleć, po prostu kurwa wziąć się w garść, uruchomić te synapsy w mózgu, te dwie szare komórki, które jeszcze tam istnieją i nie umarły, i po prostu pomyśleć, że nie, nie zrobisz tego. Jesteś jebnięty. Nie wiem, gdzie mam iść, więc pójdę tutaj. Jo, chyba muszę iść tam i tam w sumie, bo mam dwa przyciski. Au! Pizdo. Przepraszam. Jezu, jak ja nie widzę takich poziomów wolnych w platformówkach. Ja pierdolę, zaraz się zżygam. Przynajmniej soundtrack jest kurwa przyjemny bardzo, odstresowujący, więc są jakieś plusy, prawda? Łyk wody! Nie no, nie zdążę, trzeba grać. Problemy gamera. Największy w Polsce gamer. Tutaj byłem? Yo, what the fuck? O nie, to jest ta łamigłówka pierdolona. Aha, ale to nie wraca z powrotem? No nie będę się przez to damage boostował, bo to nie ma sensu. Bogus Binted. A tam się nie wrócę przecież. A? What the fuck? Kto pomyślał, że to będzie dobry pomysł? Jaki z... Jaki kurwa... Jaki kurwa... A, już nie chce mi się gadać, naprawdę, pierdolę to. Nienawidzę tego stage'a, nienawidzę go bardziej niż lodowych plansz. A to już dużo mówi o społeczeństwie. Nienawidzę tej gry, czemu ja w nią gram? Nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem taki wkurwiony na grę komputerową. Nie licząc grania w Ligę Legend ostatnio. Pierdolona gra komputerowa. Ty, to jak tą łamigłówkę trzeba zrobić? Kurwa, łamigłówka, pierdolę, gra dla dzieci mnie pokonała. Muszę się nawodnić, bo to całe pocenie się do gry komputerowej sprawiło, że nie mam czym oddychać. Dobra. Mm. Zaczniemy od... Okej, nie da się zrobić tej łamigłówki. Trzeba byłoby zacząć stąd. Nie mam pojęcia, jak to zrobić. Szczerze, nie mam pojęcia.
No dobra, nie wiem. Aha, bo to nie trzeba wszystkiego, kurwa! Kto to wymyślił? I też jeszcze te lasery pierdolone. A to jeszcze nie koniec moich kurwa wkurwień się, bo to, to jest najlepszy segment w tej planszy. Mega super śmieszny segment tutaj teraz jest. Mega zabawny. Nienawidzę gier komputerowych, nienawidzę ich, nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę. A pierdolę to. Nie mam ochoty. Chuju mam. Do widzenia.